Kochani parafianie, drodzy sympatycy naszej franciszkańskiej świątyni w Gdyni. Przed nami kolejne święta Zmartwychwstania Pańskiego. Przez Triduum Paschalne rozpamiętywaliśmy mękę śmierci i zmartwychwstanie Pana Jezusa. To wszystko z miłości do nas. W tym roku te święta są wyjątkowe. Modlimy się w pustej świątyni. Nie ma was tutaj, nie jesteście obecni fizycznie. Ufamy i wierzymy, że jesteście razem z nami, duchem. I z racji nadchodzących świąt pragniemy jako Franciszkanie, nasi duszpasterze, którzy tutaj posługują na tym wzgórzu, złożyć Wam serdeczne życzenia. Niech Chrystus zmartwychwstały rozświetla mroki naszego życia. Niech obdarzy każdego z nas pokojem.
Niech On spełni wszystkie wasze tęsknoty, nie tylko tę tęsknotę za byciem tutaj na liturgii czy modlitwie, ale niech wypełni wasze serca doszczętnie, żeby był najważniejszą wartością waszego życia i aby rozświetlał to, co trudne, żebyście odkryli to, że to jest droga do bycia ludźmi pięknymi, pełnymi wiary, nadziei, miłości.
Pan Jezus mówił do uczniów, do zatrwożonych: nie bójcie się, odwagi, to ja jestem. I tego wam życzymy właśnie, tej odwagi, aby w tym trudnym czasie jej nie stracić, także nadziei, że w końcu to, co złe i przykre, skończy się. A Chrystus daje nam tą właśnie nadzieję i tego się trzymajmy. Zamykajmy się w domach, zostańmy w domu, ale nie zamykajmy naszych serc. I tego wam, kochani, serdecznie życzymy.
Chrystus zmartwychwstał.
Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Czekamy na Was.
I oby tak było.